Warto wspomnieć o tym przede wszystkim, że deficyt mieszkań na polskim rynku jest od, w zależności od kryteriów, które przy, przyłożymy do pomiaru tego deficytu, od pół miliona nawet do trzech milionów. Pół miliona, jeżeli porównujemy liczbę gospodarstw domowych i liczbę mieszkań na polskim rynku, a jeżeli tę grupę rozszerzymy o mieszkania, które są dzisiaj substandardowe i w zasadzie powinny być wyłączone z użytkowania oraz mieszkania nadmiernie zagęszczone, to ten deficyt może być mierzony nawet na poziomie dwóch i pół do trzech milionów mieszkań. Także jak widzimy, potrzeby są olbrzymie i też jest bardzo duża grupa w społeczeństwie, szacowana na około czterdzieści procent właśnie gospodarstw domowych, które są w sytuacji takiej oto, że z jednej strony są za, zbyt dobrze uposażone, żeby liczyć na pomoc społeczną, w szczególności na mieszkania socjalne, ale również na, na zasoby komunalne, które, tak jak wiemy, też w Polsce nie są zbyt liczne, a z drugiej strony nie ma zdolności kredytowej, czy to na zaciągnięcie kredytu w ogóle, czy na zaciągnięcie kredytu, który by pozwalał na zakup na pierwotnym czy też wtórnym rynku mieszkania o powierzchni, które by spełniało oczekiwanie takiej rodziny. Dzisiaj mała powierzchnia mieszkań w Polsce, mała liczba mieszkań w przeliczeniu na, na tysiąc mieszkańców jest w Polsce na poziomie trzystu kilkudziesięciu mieszka-, mieszkań, podczas gdy średnia w Europie jest zdecydowanie ponad czterysta, ale też i średnia powierzchnia mieszkania w Polsce jest bardzo mała. I to jest duże ograniczenie dla Polaków, jeżeli chodzi o rozwój polskich rodzin. I tak naprawdę w efekcie końcowym przekłada się na problemy demograficzne. Możemy powiedzieć, że to jest jedna z głównych barier dzisiaj w walce z, z odwróceniem tego negatywnego trendu demograficznego, który w Polsce obserwujemy. A odwrócenie tego trendu jest, bym powiedział, konieczne, jeżeli chcemy zachować stabilizację ekonomiczną polskiej gospodarki w dłuższym terminie. Ja reprezentuję spółkę B G K Nieruchomości, spółkę, która wkrótce trafi pod skrzydła Polskiego Funduszu Rozwoju i będzie działać pod firmą P F R Nieruchomości. Myśmy jako, jako B G K Nieruchomości podjęli się no, niełatwego, bym powiedział, zadania przygotowania strukturalnego, wdrożenia tej komercyjnej części programu Mieszkanie Plus i przygotowania projektów pilotażowych. Natomiast sam Bank Gospodarstwa Krajowego jest tym pierwszym inwestorem, który, który dostarczy środki na zasadach komercyjnych, to chciałbym bardzo mocno podkreślić, dostarczy środki, które jak gdyby zainicjują, które pozwolą, to finansowanie pozwoli na zainicjowanie tego programu. Ale bardzo liczymy, Również na zaangażowanie inwestorów, inwestorów prywatnych. No i również liczymy na rynki, na rynki finansowe, dlatego że w naszym zamierzeniu zakładamy, że w dużym stopniu ten, realizacja tego programu będzie z wykorzystaniem finansowania dłużnego.